Julka, Wojtek, bardzo miło mi Was widzieć. Na początek muszę Wam pogratulować Waszego pierwszego występu. No i muszę też najpierw spytać o dziwo Wojtka, jak on się odnajduje w tej takiej nowej rzeczywistości, gdzie jest pełno fanek Julki, pełno osób pewnie do Ciebie pisze. Jak Ty się odnajdujesz? No bo wcześniej jakoś nie byłeś influencerem.
Nie, zdecydowanie byłem totalnie aspołeczny, ale Julka pomaga mi się w to wszystko jakoś wkręcić. I sądzę, że tak w miarę spoko to przyjmuję.
Tak, dzieci też jak podchodzą, są bardzo miłe dla Wojtka, fajnie go przyjęły, więc wydaje mi się, że to nie jest jakiś wielki szok.
Bardzo miłe, tak. Uciążliwe. Ani dokładnie.
E, tak, jest, jest w porządku.
A jak Ty się, Julka, czujesz po swoim debiucie?
E, teraz już powoli emocje e, schodzą, ale no to są emocje nie do opisania tak naprawdę. Wchodzenie na tą scenę, usłyszenie tego aplauzu, e, skupienie się na tym, co, co, co mamy zrobić, to jest e, niesamowite e, naprawdę i, i, i bardzo się cieszę, że tutaj jestem i bardzo jestem wdzięczna za tą szansę.
Widziałam po tobie, gdy było odczytywanie werdyktu, że bardzo się stresowałaś. Wydaje się niepotrzebnie z takim wsparciem, ale czy miałaś z tyłu głowy, że mogłabyś odpaść?
E, no wiadomo, ja, tak, ja miałam, jakoś się bardzo zestresowałam tym momentem, jak już tam stanęliśmy i te wszystkie kamery i, i jeszcze była ta chwila taka ciszy, kiedy czekaliśmy na tą informację, że jednak dzisiaj nikt nie odpada, ale ta, nie wiem, czy tobie się to tak też dłużyło, albo po prostu było to długie.
Zawsze jest to z tyłu głowy. Było takie przedłużone chyba trochę.
Ale ja myślałam, że mi serce po prostu wyskoczy z piersi, no i to jest moment, kiedy jest tysiąc myśli na minutę i zaczęłam sobie analizować, że dobra, mieliśmy tam chyba drugi czy trzeci wynik dzisiaj w tabeli, żugajki raczej głosowały, ale może coś się wydarzyło, nie wiem, może aplikacja się zepsuła, nie wiem, no, milion najczarniejszych scenariuszy, ale jak dostaliśmy już tą informację, to kamień z serca, no i zatańczymy dla Państwa w przyszłym tygodniu również.
Trzeba przyznać, że chyba miałaś największe wsparcie z wszystkich uczestników tutaj na miejscu. W internecie komentarze, że dzieci nie powinny być wpuszczane, bo za głośno krzyczały. Czy ty się z tym zgadzasz? Choć wiem pewnie, że nie.
<laughs> Nie, publiczność jest po to, żeby kibicować.
Ale nie uważasz, że te krzyki były za głośne, zagłuszały coś?
Nie.
Nie, nie zagłuszały. Ja byłam e, <laughs> uczestniczką i słyszałam muzykę i potrafiłam się skupić.
My wszystko słyszeliśmy całkiem nieźle.
Jeśli komuś miałoby to przeszkadzać, to ewentualnie mi, a absolutnie tak nie było.
Wiemy też, że udział w Tańcu z Gwiazdami był twoim wielkim, wielkim marzeniem. Czy cieszysz się, że akurat musiałaś przeczekać do tej edycji, czy wolałabyś już na przykład wcześniej mieć to za sobą?
Cieszę się, że musiałam przeczekać, bo w poprzednich edycjach nie było Wojtka. <laughs> A i sobie nie wyobrażam tańczyć z kimkolwiek innym.
A jak ty, Wojtek, się czujesz tutaj w programie, bo to też twój pierwszy odcinek.
Eee, chyba całkiem okej. Na początku nie byłem takim entuzjastą, jeżeli chodzi o ten program, ale uważam, że to była jedna z najlepszych decyzji, jakie mogłem podjąć.
I pewnie cieszysz się, że tańczysz właśnie z Julką.
Zgadza się.
Jasne, to już was dłużej nie zatrzymuję, bo tu do was jeszcze długa kolejka. Widzimy się za tydzień, będzie jeszcze okazja porozmawiać.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.